Dzień dobry, witam w mobilnym punkcie bezpłatnych porad prawnych portalu Poznaj Fakty. Proszę Państwa, spróbujemy dzisiaj odpowiedzieć na pytanie, spróbujemy pomóc pani Katarzynie, która pisze do nas, jak wskazuje, w imieniu partnera. I przyszła jego kolej na odrzucenie spadku po zmarłym dziadku. No, dziadek partnera zostawił spadek z długami, zadłużony. No i z tego powodu kolejne osoby ten spadek odrzucały, uprawnione do dziedziczenia. Jednak za życia dziadek przypisał nieruchomość w formie darowizny swojemu synowi, a wujkowi partnera pani Katarzyny, który potem podzielił tę nieruchomość pomiędzy siebie i swoją żonę, to było jakieś 20 lat temu. I po śmierci zarówno ten syn, jak i pozostałe rodzeństwo odrzuciło spadek, no właśnie ze względu na długi spadkowe. Pani pyta, czy darowizna na rzecz wujka, pani partnera, wlicza się w schedę spadkową, czy należy się ona tylko i wyłącznie wujkowi mojego partnera. Proszę Państwa, zgodnie z artykułem 1039 Kodeksu Cywilnego spadkobiercy są wzajemnie zobowiązani do zaliczenia na schedę spadkową otrzymanych od spadkodawcy darowizn oraz zapisów windykacyjnych, no chyba że z oświadczenia, czy to spadkodawcy, czy z okoliczności wynika, że taka darowizna była zwolniona, czy dokonana ze zwolnieniem od obowiązku takiego zaliczenia. Tu mamy oczywiście pewne reguły wypracowane w orzecznictwie dotyczące tego, jakie to okoliczności uznajemy za takie, z których właśnie wynika, że darowizna była dokonana ze zwolnieniem od obowiązku zaliczenia, albo jakie warunki musi spełniać to oświadczenie wnioskodawcy. Przyjmuję, że tutaj takiej sytuacji nie było. To zaliczenie na schedę spadkową przeprowadza się w taki sposób, że wartość tych darowizn, ewentualnie zapisów windykacyjnych dolicza się do spadku, który ulega wtedy podziałowi między spadkobierców obowiązanych wzajemnie do zaliczenia, no i potem oblicza się schedę spadkową każdego z tych spadkobierców, a następnie zalicza się każdemu na poczet tej schedy wartość darowizny lub zapisu windykacyjnego podlegającego zaliczeniu. Ale w tej sytuacji, o którą pani pytała, znajdzie zastosowanie artykuł 1040 Kodeksu Cywilnego, który mówi o sytuacji, kiedy wartość darowizny przewyższa wartość schedy spadkowej. W takiej sytuacji spadkobierca nie jest obowiązany do zwrotu nadwyżki, I nie uwzględnia się przy dziale spadku ani darowizny lub zapisu windykacyjnego, ani spadkobiercy zobowiązanego do ich zaliczenia. Więc jeśli spadek jest, tak jak pani wskazywała, obciążony długami przekraczającymi majątek spadkowy, to ta scheda spadkowa, która przypadałaby na poszczególnych spadkobierców, no, będzie miała wartość zerową albo wręcz ujemną, no bo scheda to jest wartość majątku spadkowego pomniejszona o długi. Nawet gdyby na tak obliczoną schedę zaliczyć jeszcze tę darowiznę, te mieszkanie darowane wujkowi przed 20 laty, no to łączna wartość spadku pewnie maksymalnie osiągnie nieco mniejszą wartość niż wartość tego darowanego mieszkania. No i to ten majątek dopiero podlegałby podziałowi pomiędzy kilku spadkobierców, więc wujowi przypadłby tylko jakiś ułamek tej wartości mieszkania. No więc zastosowanie znalazłby tu właśnie ten przepis, czyli wartość darowizny, czyli wartość mieszkania, które dostał wuj, przewyższa wartość schedy spadkowej, czyli tego, co by mu przypadało przy dziedziczeniu, bo przypadał mu jakby mu jakiś ułamek z majątku, którego wartość i tak byłaby niższa niż wartość tego mieszkania, tej darowizny. No więc właśnie w takim przypadku nie uwzględnia się przy dziale spadku ani darowizny, czyli tego mieszkania, ani spadkobiercy zobowiązanego do ich zaliczenia, czyli wujka. Nie byłby on również zobowiązany w takiej sytuacji do zwrotu nadwyżki. No więc podsumowując, wygląda na to, że tutaj odrzucenie spadku jest ekonomicznie jak najbardziej racjonalnym podejściem. Bardzo dziękuję za uwagę i do usłyszenia.